Odnaleźliśmy córkę tego człowieka, który niestety zginął, i ta w podzięce powiedziała, że to nie jest pamiątka, to jest świętość, że po jej ojcu nie zostało nic, tylko ząb. One zostają schowane w restauracji, w kręgielni takiej malutkiej miejscowości Lunden.
Czyli duży depozyt pamiątek więźniów jest ukryty.
Tak, jest ukryty z chęci zysku. Kładziemy karteczki na grobach. Jeżeli już wiemy na przykład, że nie dotrzemy do osób żywych, ale mamy grób na przykład kogoś, kto z rodziny zmarł i jest pochowany na jakimś cmentarzu, więc mamy swój przygotowany standardowy tekst. Na tym tekście piszemy, o co chodzi, z numerem telefonu i prosimy o kontakt.
Witamy w kolejnym kontrwywiadzie dzisiaj w pięknych okolicznościach przyrody, w pięknym mieście na Podlasiu, Tykocin. Jest z nami pani Małgorzata Przybyła, dyrektor działu poszukiwań Arolsen Archives i znany Wam reżyser kanału History Hiking Mateusz Kudła. I dzisiaj porozmawiamy o Tykocinie i o Arolsen Archives, o Państwa niesamowitej działalności, ale przede wszystkim Pani Małgorzato, dlaczego spotkaliśmy się w Tykocinie? Pani powiedziała, że jest to dla Was taka miejscowość szczególna i przede wszystkim szczególna rocznica tragicznych wydarzeń sprzed osiemdziesięciu lat.
To prawda, osiemdziesiąt lat temu w wyniku aktu zemsty wywieziono z Tykocina tysiąc pięćset osób. Były to kobiety, mężczyźni, ludzie w wieku od szesnastego do sześćdziesiątego roku życia. Wywiezieni zostali do obozów koncentracyjnych, kobiety do Ravensbrück. Historia jest o tyle ciekawa, ponieważ y, rzeczy osobiste, które posiadały te więźniarki przy sobie, zachowały się aż do dzisiaj. I dzięki prowadzonej przez nas akcji poszukiwania rodzin, depozytów, które nadal znajdują się w archiwum, w Arolsen, odnaleźliśmy przy współpracy z wolontariuszkami w Polsce, z przedstawicielami tutaj lokalnych władz i organizacji z Tykocina, cztery rodziny więźniarek wywiezionych właśnie w tamtym transporcie osiemdziesiąt lat temu. I dziś powróciły one z Niemiec, zostały przywiezione przeze mnie i wręczone rodzinom.
Co się kryje, jaka historia się kryje za tym przedmiotem?
To były trzy obrączki ślubne i łańcuszek z medalikiem. Historie są bardzo smutne, ale jednocześnie można powiedzieć, to są osoby, które na szczęście przeżyły wojnę, ale patrząc na dokumentację zachowaną w archiwum, można sobie wyobrazić, jaki los, jaką gehennę przeszły te kobiety. Kiedy właśnie dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku kobiety te zostały tutaj z Tykocina wywiezione najpierw do Białegostoku, w którym przebywały przez kilka dni. Po podjęciu decyzji okupanta o wywózce tych ludzi do obozów koncentracyjnych zostały przewiezione do Ravensbrück. Ravensbrück to jest kobiecy obóz koncentracyjny położony na północ od Berlina.
Tam dojechały pierwszego września, pierwszego czerwca, przepraszam, tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie szesnastej trzydzieści. Powtarzam to z taką dokładnością, zapisywano wówczas te dokumenty, że Sondertransport, czyli specjalny transport z Białegostoku politycznych więźniarek, czyli kobiety wyrwane ze snu, zabrane z domu, nie mające pojęcia, czym jest polityka, zostały przez Niemców zakwalifikowane do kategorii więźniarek politycznych. Tam zostały osadzone wszystkie tykociniarki prawie w baraku numer dwadzieścia trzy. Następnie zostały po kilkutygodniowym pobycie w Ravensbrück przeniesione do Neuengamme. Neuengamme jest obozem położonym wokół, w okolicach Hamburga, ale z, z tego, co i mnie jest wiadomo, w tym obozie, czyli w macierzystym, nie przebywały nigdy kobiety. Kobiety zostały przekazywane do wielu podobozów należących administracyjnie pod Neuengamme.
To była zemsta dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
To była zusty, zemsta za atak na jednego z funkcjonariuszy ówczesnych tutaj niemieckich, będących zarządcą administracyjnym, Erich Koch, tak jest.
Erich Koch, Gauleiter Prus Wschodni.
Gauleiter Prus Wschodnich, tak jest, wszystko się zgadza, a który nie zginął, bo nastąpiło gdzieś jakieś tam y, pomyłka i zginął jakieś inne dwie osoby i to była zemsta okupanta. Y, należy pamiętać, to jest dwudziestego siódmego maja czterdzieści cztery. Wojska rosyjskie stoją już blisko. Za dwa miesiące będzie wyzwolony już Lublin. Mimo tego akty tego rodzaju zdarzają się do końca wojny, ponieważ Himmler wydaje w kwietniu czterdziestego czwartego roku rozkaz mówiący o tym, że żaden więzień obozu koncentracyjnego nie może wpaść żywy w ręce aliantów.
Jak to się w ogóle stało, że depozyty gdzieś przetrwały przez tak długi czas?
Więc z chwilą wyzwalania obozów koncentracyjnych, trzeba tu powiedzieć otwarcie, z zachodniej części byłej Rzeszy. Tej wschodniej jest bardzo mało takich depozytów, bo wiadomo historycznie, kto tę część Polski wyzwalał, czy w ogóle Rzeszy. Więc podczas wyzwalania zabezpieczano te depozyty, na przykład w obozie koncentracyjnym Dachau to był cały magazyn rzeczy mienia więźniarskiego, to tak określano, po niemiecku mówi się na to Effektenkammer. Słowo Effekten w języku niemieckim, staroniemieckim oznacza rzeczy, które bierze się w podróż. To jest takie prawdziwe przetłumaczenie. Dzisiaj wpisując słowo efektem do, do słownika bądź też do tłumacza, wychodzi w ogóle coś zupełnie, no nic to kojarzy się w tej chwili właśnie z tymi rzeczami. Ale faktycznie mówi się, że efektem wtedy miało znaczenie, to są rzeczy, które zabierze się w podróż ze sobą.
Więc y, Niemcy, tak jak wspomniałam, y, zaczęli bać się o swoją egzystencję, zwłaszcza żołnierze Wehrmachtu czy es es-mani. I cała ta administracja obozowa była tak szalona na te dzisiejsze czasy patrząc, taka skrupulatna. Wspomniałam dzisiaj na przykład o książce, której wpisywano raporty z ym, kontroli czystości stanu głowy więźniów, zapisując, czy, czy więzień miał na głowę wszy, czy nie miał. Dzisiaj patrząc na ten dokument, śmiejemy się troszkę z tego, ale dla osoby, która była w tym dniu kontrolowana, spisano jej numer więźniarski, staje się dowodem na to, że była w obozie koncentracyjnym. Z drugiej strony pokazuje ten, no nie mam nawet określenia, sposób rejestracji, ale było to po to zrobione, żeby jakiś człowiek, jakiś Niemiec stał tam, chodził z tą książką i sprawdzał, czy po głowach więźniów chodzą wszy.
A jaki był sens w magazynowaniu tego typu depozytów? Pewnie zapytają o to nasi widzowie w komentarzach, bo o ile złote przedmioty obozy były przecież wielkim biznesem trzeciej Rzeszy, tak?
Tak?
O tyle dlaczego te depozyty, kolczyki, pierścionki, zegarki, dlaczego one się w ogóle zachowały? Po co Niemcy je magazynowali?
No więc to była sama obrona dla Wehrmachtu, dla S S. Ktoś siedział przy tym, prawda? Odbierał coś, czyli tak, to była dehumanizacja. Odebrano panu nazwisko, dając numer więźniarski. Odebrano ubranie, dając pasiak. Odebrano rzeczy, które były bliskie sercu. Moja obrączka ślubna, mój łańcuszek. I teraz ktoś sobie zrobił tak, mógł to wrzucić do wora, sprzedać, prawda? Ale można było zrobić następną formę administracyjną procesu, gdzie ja jako urzędnik obozowy jestem ważną osobą, bo proszę zauważyć, koperta wystawiona czy zabrana obrączka w Auschwitz w pierwszym transporcie ludzi, którzy przyjechali w pierwszym transporcie czternastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostaje odnaleziona koło Hamburga. Czyli ktoś siedział w tym Auschwitz, spisał, odebrał, spisał kopertę. Często te koperty musiał więzień podpisać, że zdał tę swoją obrączkę.
Ile zachodu przy tym.
Ty.
Tak. I teraz tak.
Dodatkowa funkcja pracy.
I teraz tak. Oprócz tego, że kiedy administracja wewnętrzna, to znaczy była główna administracja obozowa, a później każdy dział wewnętrzny miał swoją własną administrację. Była administracja politycznych, była admi- to, to jest aparat, który rzeczywiście można by było dzisiaj usiąść i zrobić oddzielny temat dyskusji na temat aparatu wewnętrznego, administracyjnego, aparatu wewnętrznego obozów koncentracyjnych.
A czy to nie było też trochę tak, że ci es es-mani tworzyli takie funkcje i tak biurokratyzowali, żeby uniknąć na przykład wyjazdu na front?
Tak, tak. Ale oczywiście to była ta podstawa, żeby ochronić się przed tym, co najgorsze. A pamiętajmy, że to już jest końcówka, to jest czterdziesty czwarty rok, więc cała sytuacja na frontach zmienia się bardzo szybko. Gdzieś w Normandii lądują już Alianci.
Oni już wiedzą, że idą procesy.
Rosjanie tak, że to już się wszystko, ta, ta, ta klamra się zaciska. Dlatego te ewakuacje, marsze śmierci z obozów koncentracyjnych jak Auschwitz, Gross-Rosen, Sachsenhausen, przecież na, na Morzu Północnym, kiedy dochodzi do katastrofy trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na Zatoce Lubeckiej, jest szalupa z, tysiąco, z tysiącem więźniów z Auschwitz, przywiezionych jeszcze pod koniec, gdzie już Auschwitz jest wyzwolony dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Cały ten mechanizm, cała ta logika tego wszystkiego jest dzisiaj nie do pojęcia. Za tym stali ludzie, prawda? Ci, którzy bali się o to, że wyjdzie to na jaw w końcu. Wyszło, ale tak jak powiedziałam przed chwilą, zgubiła ich własna nadgorliwość, czy taka własna no, głupota, że spisowali wszystko. I teraz na sam koniec, żeby odpowiedzieć na pytanie, gdzie to się wszystko zachowało. Więc w przypadku Dachau, kiedy rzeczywiście tam jest dość dużo zabezpieczone, bo tam jest cały magazyn, w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wybucha tam pożar. Zostaje niewiele tych pamiątek, które przetrwały do dziś, bądź też były w trakcie tych minionych lat zwrócone. Jest kilka z Gestapo w Hamburgu, w Gestapo w, w Monachium, jest kilka takich więzień właśnie, w, już wspomniałam Gestapo, no i Neuengamme. Neuengamme jest o tyle ciekawą historią, że Neuengamme staje się takim zbiorowym obozem dla tych wszystkich ewakuowanych więźniów z, z, z innych obozów. Trafiają tam naprawdę tysiące, to byli ludzie wycieńczeni, przewiezieni, można sobie nawet odległość wyobrazić, prawda, w jakich warunkach. I komendant obozu Neuengamme od dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zarządza ewakuację obozu. Mówi do swojego kumpla mi, słuchaj ty, posłuchaj, poszukaj mi miejsca, w którym ja te wszystkie tutaj te depozyty wywiozę. Bo tak naprawdę nie wiedzieli, co w tych wszystkich koperteczkach jest, bo ci ludzie byli przewożeni z innych obozów, a za nimi jechały te depozyty ze specjalną listą, depozyt, z depozytami, to zawsze się pisze tak po niemiecku. Lista rzeczy osobistych więźniów deportowanych czy przeniesionych z obozu hmm do obozu X. Czyli nawet tym się za, za, zajmowano. I później gdzieś tam ktoś brał wór, wór, zabierał te depozyty, przewoził je dalej. No i dwudziestego kwietnia czterdziestego piątego komendant obozu Neuengamme wydaje, Wolf wydaje właśnie rozkaz, żeby wywieźć to spoza terenu Neuengamme. Bo Neuengamme miało się stać czystym, pięknym obozem, że jeżeli wejdą alianci, to tam będzie wyglądało jak więzienie. Zniszczono szubienice, po prostu pozbyto się wszystkich śladów i dowodów na popełnioną zbrodnię.
Kiedy rzeczywiście trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Brytyjczycy wchodzą do obozu, zastają taki widok. A na Zatoce Lubeckiej ginie prawie czternaście tysięcy ludzi zbombardowanych przez Brytyjczyków.
Omyłkowo oczywiście.
Omyłkowo. Ale wracając do pamiątek, one zostają schowane w restauracji, w kręgielni takiej malutkiej miejscowości Lunden.
Czyli duży depozyt pamiątek więźniów jest ukryty.
Tak, jest ukryty. Z chęci zysku, z chęci dorobienia się czegoś, trudno nam dzisiaj powiedzieć. Ale mieszkańcy tej wioski denuncjują tego człowieka, który udostępnił miejsce tego, schow-, tego schowku. On podobno nawet się powiesił, tak powiedziała mi kiedyś niemiecka dziennikarka. I, a, i daje jeszcze po prostu, denuncjuje go i mówi Brytyjczykom, słuchajcie, tam jest ukryty skarb. Jak się okazuje, to są właśnie te depozyty. I dzięki tej dokładności, skrupulatności, czyli tego Deutsche Ordnung, zapisanych wszystkich w kopertach z nazwiskiem, imieniem i numerem więźniarskim, jesteśmy dziś w stanie dojść do tego, czyja to była pamiątka.
No właśnie, a co to jest za skarb? Jakie sobie, czym są najczęściej depozyty, które się znajdują w Państwa zasobach?
Więc przy, ja w przeciągu tego całego mojego, całej tej mojej pracy i doświadczenia, jakie mam, mogę już takie grupy sobie już um, poukładać w te pamiątki. Kobiety wywożone z Powstania Warszawskiego, co miały przy sobie? Najczęściej zabierane na ulicy. Pierścionek, zegarek, medalik, kolczyki. Nawet status takiej osoby można określić na podstawie tych pamiątek. Bogatsze osoby miały piękną biżuterię przy sobie, prawda? Mężczyźni z reguły zegarki kieszonkowe z dewizką. To były wtedy te czasy, prawda? Osoby wywożone na przykład z terenów tutaj kujawsko-pomorskie, oni byli najczęściej um, zapraszani przez gestapo. To była też końcówka, czterdzieści pięć już, czterdzieści cztery. Mają przy sobie całą dokumentację. Taka w, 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 w Wielkopolsce jest taka karta policyjnego meldunku ze zdjęciem. Właśnie w tej chwili też jestem w trakcie odszukiwania rodziny, gdzie taki dokument u nas leży. To są portfele, zdjęcia bliskich, listy miłosne, które miał ktoś przy sobie. Czyli to, co tak naprawdę miał ktoś przy sobie w czasie zatrzymania. W przypadku osób, przepraszam, z pierwszego transportu do Auschwitz, to byli młodzi ludzie, którzy próbowali się przedostać przez zieloną granicę do Rumunii. Kiedy ich zatrzymano, mieli świadectwa szkolne. Oddawaliśmy na przykład pamiątkę po chłopaku, który grał w Krakowie, w Krakowie, w, w, był w tym w klubie sportowym Cracovia. I on miał przy sobie, to pamiętam jak dziś, książeczkę zdrowia. Bierzo, ważo, bierzono, ma, mierzono go, ważono go, gdzieś tam jakieś miał okresowe badania.
Oni z kolei przygotowywali się do wyjazdu do Francji, żeby zaciągnąć się walczyć, czy przez Rumunię chcieli uciec. To jest inna odrębna grupa, oni mieli coś innego przy sobie. Są ludzie, profesorowie, którzy mieli na przykład pióro przy sobie, czyli ludzie bardziej wykształceni, bo kto, któż w tamtych czasach miał przy sobie pióro? Ja mam na przykład pamiątkę po ym, człowieku, który był ym, wysoko postawionym oficerem w marynarce y, polskiej y, wojennej. Miał piękne pióro ze złotą stalówką. Także y, można by było z tych, z tych pamiątek jak gdyby już określić standard czy, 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 czy jakąś pozycję socjalną tych ludzi w tamtym czasie. Najczęściej są to właśnie obrączki, medaliki, nawet sznureczki, kawałek nitki, którą ktoś miał w portfelu po to, żeby sobie przyszyć może guzik.
Powiedziała Pani o tym, że poszukujecie rodzin. A czy jest tak, że rodziny też wchodzą na Arolsen i szukają swoich rodzin i swoich depozytów?
To znaczy jest coraz większa ilość osób, które korzystają z naszego, z naszego archiwum cyfrowego.
Zgłaszają się do Was?
Tylko trzeba zaznaczyć, że nie wszystkie zbiory są dostępne, ponieważ zbiory Arolsen Archives składają się nie tylko z oryginalnych dokumentów, bądź też kopii dokumentów, które możemy udostępniać. To jest uwarunkowane wieloma umowami spisanymi pomiędzy archiwami bądź też instytucjami przekazującymi nam te dokumenty, ale mamy również bardzo wiele dokumentacji przekazanej przez organizacje niemieckie z zastrzeżeniem, że możemy je tylko wykorzystywać do przekazywania informacji z nich, ale nie do udostępniania jej opinii publicznej. To jest, z reguły są to dokumentacje z tak zwanych, to są Krankenkassen, to są um, um, zakłady ubezpieczeń zdrowotnych działające na terenie trzeciej Rzeszy. Trzeba pamiętać, że ci ludzie przywożeni do pracy przymusowej na tereny Rzeszy byli ubezpieczani. Na nich płacano składki, dla nich zakładano polisy ubezpieczeniowe. To jest wszystko związane znowu z tym, o czym mówiłam, o właśnie tych depozytach, czyli tworzenie takiej sztucznej administracji, która miała zapobiec jednemu wysłaniu na front wschodni.
Muzea generalnie bardzo niechętnie dzielą się swoimi zasobami, czy oddają e, jakieś artefakty, a państwo nie dość, że te artefakty oddajecie, te depozyty, to jeszcze aktywnie szukacie właśnie rodzin. E, Jak to jest? Bo, bo, bo jesteście chyba pierwszą taką instytucją, o której słyszałem, żeby właśnie oddawała przedmioty rodzinie.
Przede wszystkim nie jesteśmy właścicielami tych pamiątek. Na początku lat sześćdziesiątych, kiedy już tak naprawdę alianci wykorzystali wszystkie możliwości, aby te zabezpieczone pamiątki zwrócić ich prawowitym właścicielom bądź też rodzinom, przesłano je do nas, ponieważ wtedy ta instytucja, w której ja pracuję, była już tak prężnie działającą, do której zwracało się mnóstwo ludzi po to, żeby udowodnić swoje pobyty w obozach koncentracyjnych, bądź też poszukiwali bliskich, zaginionych bliskich. Wtedy po prostu powstała idea, że jeżeli my przejmiemy to jako powiernicy, nie staliśmy się nigdy właścicielami tychże pamiątek. Podczas umowy powierniczej podpisanej na początku lat sześćdziesiątych ubiegłego stulecia powiedziano, My je przejmujemy pod warunkiem, że będziemy poszukiwać, przede wszystkim na początku, jeżeli ktoś się będzie do nas zwracał z wnioskiem o odszukanie kogoś, bądź też o zaświadczenie swojego pobytu, że wtedy będziemy, jeżeli taki depozyt u nas jest, od razu go zwracać. Z czasem rzeczywiście, bo do nas, do nas w sześćdziesiątym, na początku lat sześćdziesiątych dotarło cztery tysiące siedemset kopert. Z tego w ciągu tych całych lat do dwa tysiące szesnastego zwróciliśmy tysiąc pięćset takich pamiątek.
A ile jest łącznie do oddania?
I jeszcze jest ponad dwa tysiące, z czego jest dziewięćset Polaków. W tym roku y, będziemy mieli około tysiąca łącznie przekazanych pamiątek od dwa tysiące szesnastego wszystkich narodowości. trzysta z tego traciło, trafiło do polskich rodzin.
A w jaki sposób nasi widzowie mogliby do was się odezwać i, i, i być może któryś z naszych widzów chciałby dowiedzieć się więcej o swoim przodku, być może jest jakiś depozyt, w jaki sposób to zrobić?
Bardzo, to znaczy można wejść na naszą stronę internetową w w w kropka arolsen archives kropka org, arolsen minus archives kropka org. Tam znajdziecie Państwo w kilku językach możliwość odnalezienia y, y, albo wejścia na online archiw, tam pisze archiwum online, bądź też y, złożenia wniosku o zgłoszenia do nas i my wtedy przeprowadzimy kwerendę.
Czyli każdy może być detektywem, odszukać depozyt i rodzinę do tego depozytu.
Każdy, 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 każdy może być detektywem, może domknąć, może się zwrócić do nas, do wolontariuszy, do nas.
I domknąć jakąś historię.
Przede wszystkim trzeba pamiętać, że tak jak mówię, odczytywanie tych dokumentów to też jest kwestia pewnego doświadczenia, że dziś znajdując dokument na naszej stronie, owszem, cieszy się, że widać, że widzi się na nim nazwisko poszukiwanej osoby, ale na każdych dokumentach są specjalne znaczki, określenia, których, których trudno jest nam laikowi, laikowi od, odczytać, ale my jako pracownicy mamy większe doświadczenie. Także zachęcam, jeszcze raz zachęcam, odwiedzajcie Państwo nasze strony, wchodźcie na nasze archiwum cyfrowe, szukajcie, bo jest warto, jest wiele jeszcze niewyjaśnionych losów. Jesteśmy w posiadaniu wielu bardzo interesujących dokumentów wielkich Polaków. Zachęcam, oglądajcie i róbcie coś z tego, żeby pamięć po tych ludziach po prostu nie zaginęła.
A zdarzyło się w ogóle, że ktoś, kto nie jest pracownikiem archiwum, odnalazł rodzinę?
Tak, ja mam dużo wolontariuszy, którzy pomagają nam i sami wchodzą po prostu na tą stronę, biorą sobie takie nazwisko, szukają i wtedy zgłaszają, słuchajcie, mamy rodzinę. Tak, zdarza się.
A jakie macie w ogóle sposoby poszukiwania rodzin? No bo jest RODO, są, y, oczywiście nie proszę o zdradzanie jakichś tam tajników, natomiast jakiś...
Nie, ja mogę powiedzieć, bo to nie jest żadną tajemnicą. To jest cały proces. Każda sprawa jest zupełnie inna. Początki poszukiwań rozpoczynają się oczywiście od dokumentacji. Czyli tak jak wspomniałam, najpierw bierzemy tę kopertę, które są już digitalizowane, one są widoczne u nas na naszej stronie internetowej i wtedy szukam przede wszystkim, czy ta osoba jest w naszej dokumentacji wymieniona z miejscem urodzenia.
Następnie mamy dostęp do tak zwanej dokumentacji korespondencji, akt korespondencyjnych, czyli tych wniosków, które zaczęły wpływać do Arolsen po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. To jest dokumentacja, czyli tych teczek z korespondencją mamy około trzech milionów. Czyli tyle ludzi zwróciło się do nas z prośbą o wyjaśnienie swoich losów bądź też losów swoich bliskich. Dziś ta dokumentacja stanowi no, nie do, nieocenione źródło dla nas, historyków, którzy wiedzą, że tam znajduje się adres rodziny, tam są informacje często przekazywane przez tych, którzy przeżyli, co przeżyli. Więc następny krąg jest właśnie taka teczka z korespondencją. Czy dla tej osoby ktoś do nas się już zwracał? Jeżeli mamy już miejsce urodzenia, bądź też taką teczkę z korespondencją, więc szukamy w internecie, na grobonetach, na ym, genetece, to jest tam, gdzie można jakieś znaleźć właśnie powiązania rodzinne. Mamy grupę wolontariuszy, to wtedy przekazujemy, słuchajcie, jest osoba, jest, szukamy. I wtedy pajęczyna się rozszerza, każdy gdzieś tam swoje, swoje kanały zna. Mamy taki jeden sposób poszukiwań, który wyda się naprawdę dość niepretencjonalny, no nie, niecodzienny. Kładziemy karteczki na grobach. Jeżeli już wiemy na przykład, że nie dotrzemy do osób żywych, ale mamy grób na przykład kogoś, kto z rodziny zmarł i jest pochowany na jakimś cmentarzu, więc mamy swój przygotowany standardowy tekst. Na tym tekście piszemy, o co chodzi, z numerem telefonu i prosimy o kontakt. I kiedy ktoś idzie posprzątać grób,
Otrzymuję wiadomość z zaświatów.
oczywiście list z zaświatów, ale w ten sposób odnaleźliśmy bardzo dużo rodzin.
Niesamowite wrażenie.
I nasze karteczki leżą na grobach, na cmentarzach w Warszawie, w Szczecinie, wszędzie, w Sieradzu.
Tak?
W taki sposób odnaleźliśmy właśnie w Sieradzu, w Poznaniu, gdzie są ludzie dobrej woli. Facebook nam pomaga, bo wtedy piszemy, słuchajcie, ludzie, potrzebujemy kogoś w Łodzi, trzeba iść na cmentarz gdzieś tam na kurczaki, zanieść coś, karteczkę, położyć na tym grobie.
Niesamowite.
Więc dużą, dużą taką pomocą jest digitalizacja właśnie cmentarzy, ale nie wszystkich. Tak jak w Tykocinie mieliśmy troszeczkę kłopotów, bo cmentarz tykociński nie jest jeszcze zdigitalizowany, bo tam leżą nasze bohaterki, tym, którym przyniosłyśmy dzisiaj, przynieśliśmy dzisiaj pamiątki. One tu leżą, więc gdyby była digitalizacja, digitalizacja grobów, moglibyśmy łatwiej, ale tak miało się stać. Tak miało się stać, że to dzisiaj, że w tym dniu i że to właśnie teraz.
A jakie emocje towarzyszą wam przy oddawaniu tych depozytów? Bo widać było dzisiaj na pani twarzy wzruszenie. Pani powiedziała pięknie, że ta historia zatoczyła koło.
Tak.
E, czy to zawsze jest taki potężny ładunek emocjonalny?
Tak. Bo my mamy do czynienia z ludzkim życiem, z historiami. Ja zawsze mówię, że ja mam zaszczyt towarzyszenia czy wchodzenia w prywatne, intymne sfery życiowe ludzi, którzy tak naprawdę o tym nie chcieli opowiadać.
Bo jak rozmawiam z rodzinami, które odnajdujemy, mówią do mnie, ale oni nigdy o tym nie mówili, nigdy nie wspominali. Ostatnio powiedziała mi wnuczka, też kobiety, która przeszła przez Szwecję, wróciła do domu, mówi, moja babcia była taką pogodną kobietą. Ona nam nigdy nie wspominała tego, co przeszła. A przesłałam jej zdjęcie, kiedy w Szwecji zrobiono jej zdjęcie jeszcze w tym pasiaku z Ravensbrück. To była twarz dziewczyny młodej, ale tak już zmęczonej i takiej, tak było widać, takiej smutnej. Więc ym, to są wzruszenia ogromne. Tym bardziej, że no, ja jestem Polką i ten temat drugiej wojny światowej, ludzi, którzy nie wrócili, tego pustego gniazda, o którym się mówi, tego niepełnego gniazda, czyli ludzi, których brakuje przy wigilijnym stole, czy brakowało, gdzieś tak we mnie drzemie. Ja zawsze powtarzam, że mimo że mieszkam tyle lat w Niemczech, moje serce bije biało-czerwono.
Opowiedziała Pani nam e, o takiej wstrząsającej historii e, Złotego Zęba więźnia z Auschwitz. Mogłaby Pani o tym opowiedzieć więcej?
Tak, wśród pamiątek, zachowanych pamiątek również zabezpieczonych w okolicach Neuengamme, była koperta z zębem wyrwanym, zębem ludzkim, który u góry miał złotą koronkę. Kiedy zaczęliśmy się przyglądać temu depozytowi, doszliśmy do dokumentu, na którym było ewidentnie widać, że człowiek ten przebywał na stacji dentystycznej w Auschwitz. Można się zatem spodziewać, że ząb ten został wyrwany człowiekowi tam ze względu na tę złotą koronkę. Odnaleźliśmy córkę tego człowieka, który niestety zginął, i ta w podzięce powiedziała, że to nie jest pamiątka, to jest świętość, że po jej ojcu nie zostało nic, tylko ząb.
Niesamowite. Dziękujemy Pani bardzo za poświęcony czas, za rozmowę bardzo wzruszającą, pouczającą. Drodzy widzowie, link do Arolsen Archives znajdziecie w opisie pod tym filmem. Zachęcamy Was do tego, abyście na własną rękę poszukiwali także własnych rodzin. Kto wie, być może Arolsen Archives ma depozyt waszych bliskich, którzy w niewyjaśnionych okolicznościach do końca, do dzisiaj zniknęli. Pamiętajcie, że w linku w opisie pod filmem znajdziecie, znajdziecie także film o Tykocinie, o tym, co wydarzyło się w tym mieście dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dziękuję raz jeszcze Pani Małgorzato, dzięki Tobie, Mateuszu, i dziękuję Wam, drodzy widzowie.
Dziękuję również. Dziękuję.
Do zobaczenia w kolejnym kontrwywiadzie.